Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak usunąć spam z Messengera. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc jeżeli chcecie oczyścić swojego Messengera ze spamu, to oglądajcie ten odcinek do końca. Przede wszystkim musimy uruchomić aplikację Messenger. Następnie klikamy w lewym górnym rogu nasze zdjęcie profilowe. Dzięki temu wyświetli nam się tutaj lista zakładek i my klikamy drugą zakładkę od góry o nazwie Inne. Kolejno na górze po prawej stronie ekranu mamy zakładkę Spam, więc klikamy w tą zakładkę i tutaj nam się wyświetli lista właśnie wiadomości, które Messenger uznał jako spam. Teraz, żeby te wszystkie wiadomości uznane za spam usunąć, klikamy w prawym górnym rogu wiersz Edytuj. Następnie zaznaczamy wszystkie wiadomości. Jeżeli tych wiadomości mamy bardzo dużo, to żeby ich nie zaznaczać każdej oddzielnie, klikamy w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek i zaznacz wszystkie. Dzięki temu wszystkie wiadomości zostaną zaznaczone, a następnie, żeby je usunąć, klikamy tutaj ikonę kosza na górze. Na koniec jeszcze pojawi nam się komunikat ostrzegawczy o treści, czy usunąć wiadomości z folderu inne. No, spowoduje to nieodwracalne usunięcie wiadomości, informacje o odczytaniu oraz usunięciu wiadomości nie będą widoczne. Więc jeżeli jesteśmy zdecydowani co do usunięcia spamu, klikamy tutaj przycisk usuń. No i w ten sposób usunęliśmy spam z Messengera. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!